Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie jest, czy stworzę z nim związek? Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty lub więcej. Pierwsza karta to jest sedno. Paź kielichów. Co wychodzi naprzeciw? Siła. Wynik, odpowiedź, rada. 8 monet. Dołożę kartę. Rycerz monet. Dołożę kartę. Cesarzowa. Na spodzie talii jest karta trójka kielichów. I to może być tło czytania. To jest zadowolenie, radość. Sedno, giermek kielichów. Człowiek kieruje się empatią, sercem. Naiwnie podchodzi do życia. Dostaje dużo miłych sygnałów, dostaje dużo miłych wiadomości. Idzie na rękę. Jest bardzo elastyczny. Nawet może nagiąć się dla strony przeciwnej. To też jest dziecko. To też jest duża niedojrzałość. Pojawiła się osoba, która nam pomoże. Uzupełni nasze braki. Ukoi ból za nasze niemiłe dzieciństwo. Zrekompensuje nam stratę za nasz zły wybór poprzedniego partnera. Ukoi ból za nasze złe kontakty domowe. Przyjaciel forever. Co wychodzi naprzeciw? Siła. Nacisk. Ślepe dążenie do celu. Akt desperacji. Nieszczęście, niezadowolenie. Brak gotowości do przyznania się do winy. Brak zgody. Nie żyjemy w zgodzie z samym sobą. Nie mamy respektu. Nie mamy szacunku do siebie. Ale emanujemy seksem. A w ogóle to miłość wszystko załatwi. Zignorowaliśmy przesłanki, aby nie wchodzić w kontakt. I emocje zaczynają brać nad nami górę. Szukamy winnych za naszą złą decyzję, za nasz zły wybór partnera. Przede wszystkim to jest ciężka praca, nadludzka siła, którą trzeba włożyć w związek. Wynik, odpowiedź, rada, 8 monet, rycerz monet i cesarzowa.
Jeżeli zastanawiasz się, jak zniszczyć sobie związek, na którym ci zależy, to podpowiem. Nie doceniaj tego, co robi dla ciebie druga strona. Nie szanuj siebie i ciągle wybaczaj łamanie umów, wybaczaj kłamstwa, wybaczaj zdradę, aroganckie zachowanie. Nie przejmuj się partnerem. Miej pesymistyczne nastawienie. Przesadzaj, obwiniaj. Mów rzeczy, które będziesz żałować. Zgadzaj się na jego każdą propozycję i zrób to z entuzjazmem. Zgadzaj się na jego propozycje łóżkowe. Ciesz się z tego, co wymyślił, aby spędzić razem czas. Dawaj jemu swoje pieniądze na jego fanaberię lub dla jego dobra, aby mógł się wzbogacić twoim kosztem. Jego portret wstaw jako tapetę do swojego telefonu lub jego fotografię włóż do swojego portfela, aby ci przypominała, dlaczego nie masz pieniędzy. Pozwól, aby jego pieniądze mógł sobie odkładać na czarną godzinę, mówiąc, że to jest na waszą czarną godzinę. A z twoich pieniędzy utrzymuj jego i dom. Kiedy dochodzi do rozpadu związku, to on z odłożonymi pieniędzmi wychodzi z domu, a ty zostajesz z niczym. Zachowuj się niedojrzale, jak dziecko, którym trzeba się zajmować, bo to jest dla ciebie wygodne. Nie staraj się zrozumieć jego argumentów, punktu widzenia czy planów. Zapomnij, że poza związkiem masz swoje życie, masz swoje pasje, zainteresowania. Jeżeli do tego się dostosujesz, to gwarantuję ci, że twój związek rozsypie się w drobny mak i nie będzie co już zbierać. Zastanawiam się, co jeszcze dodać. Mów i z całej siły pokazuj jemu, jak tobie na nim zależy. Sprzątaj, gotuj i w galopie załatwiaj jego sprawy. A swoje sprawy odłóż na później. I w zamian nie oczekuj, aby odwzajemnił twoje uczucia. Słuchaj jego powieści dziwnych treści i łykaj to jak młody rekin.
Zajmij się domem i dzieckiem, a on niech się rozwija dla swojego dobra. Oszukuj siebie, że on się zmieni, że twoja wielka miłość do niego zmieni go. Bądź jego pomocnicą, psychologiem i nie traktuj siebie jako partnerkę. Wmawiaj sobie i jemu, że jesteś dla niego najlepszą przyjaciółką, że lepszej już nie ma i nie będzie miał. Zastanów się, czy ty masz przyjaciółkę. Ta ocena pewnie jest tylko twoja, a powinnaś być jego partnerką. Zadaj sobie pytanie, czy jesteś dla niego partnerką, bo to jest bardzo ważne. Zastanów się nad swoją tożsamością. Którą drogą chcesz iść? Co chcesz zrobić? Jakiego partnera chcesz? I przede wszystkim, czy jesteś gotowa na związek? Bo ja takiej gotowości tutaj nie widzę. Ja tylko widzę nacisk i chęć. Również nie widzę, że masz zamkniętą przeszłość. Masz niewyleczoną przeszłość. I na tym trzeba się skupić. Dziękuję. To wszystko. Dbaj o siebie. Klara Tarot. Zaobserwuj mnie po więcej. Jeżeli film się podobał, to naciśnij pod filmem palec w górę albo w dół. Również zapraszam do oglądania moich pozostałych kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Miłość i Klara Tarot Plus. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.